Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem zadając pytanie, jaki przebieg ma dziesięcioletni diesel, za odpowiedź posłuży nam ta oto B M K serii pięć generacji F jedenaście. Szybko wyjaśniając, jest to F dziesięć w odmianie kombi nazywana przez B M W Touring. Samochód ten był produkowany w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące siedemnastego. Prezentowany egzemplarz opuścił fabrykę w roku dwa tysiące czternastym, a więc wtedy, gdy na rynku pojawiły się polifty. Zmiany nie były zbyt duże, dotyczyły między innymi innego odcienia tylnych lamp. Nie wiem, czy wiecie, ale ta generacja serii pięć była budowana na tej samej platformie co seria siedem F zero jeden. Flagowa limuzyna była oczywiście troszeczkę większa, przy czym F dziesięć i tak urosła i to znacznie w porównaniu do E sześćdziesiąt. Na długość o sześć centymetrów rozstaw osi zwiększono natomiast aż o osiem. Skoro mamy większe rozmiary, to i najprawdopodobniej masa musiała również podskoczyć i faktycznie tak jest. Prezentowany egzemplarz waży tysiąc siedemset trzydzieści pięć kilogramów. Gdyby był wyposażony w napęd na cztery koła, masa wynosiłaby tysiąc osiemset czterdzieści. Dla porównania E sześćdziesiąt jeden z napędem na tył, z silnikiem o tej samej pojemności waży tysiąc sześćset dwadzieścia, a więc o ponad stówę mniej. Gdyby nie to, że wiele elementów zostało wykonanych z amelinium, byłoby jeszcze ciężej, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. F dziesięć jest sztywniejsza od poprzednika aż o pięćdziesiąt pięć procent. Do tego jest to pierwsza seria pięć, która oferowała elektryczne wspomaganie kierownicy, ośmiobiegową przekładnię automatyczną, tylną oś skrętną, czy też jednostki hybrydowe oraz turbo doładowane benzynowe V osiem. Tutaj mamy turbo, ale diesla. Zanim przejdziemy do parametrów, jeszcze taka jedna mała dygresja, bo to też nie jest tak, że każdy diesel ma niesamowicie wysoki przebieg. Nie każdy diesel jeździ dużo, ale można uogólnić, że każdy, kto jeździ dużo, jeździ dieslem. Tutaj mamy sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, trzysta osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, a parametry te pozwolą przyspieszyć do pierwszej setki w osiem przecinek dwie sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. Ile by nie było, to dla wielu to i tak jest za dużo i kończy się dzwonem. Potem takie auta są klepane, trafiają na sprzedaż, a naiwni klienci kupują niby perłę od niemieckiego lekarza. Nie bądź naiwny i zawczasu sprawdź numer V I N samochodu, który zamierzasz kupić, a jeśli nie masz V I N-u, to podaj numer rejestracyjny, oczywiście na stronie Car Vertical. Przy zakupie raportu, jak wpiszesz kod jarpen, to jeszcze dostaniesz dwadzieścia procent rabatu. Jest to tymczasowa wyższa stawka. No i pamiętaj, że pożar to nie wypadek, a więc auto popożarowe jest w sumie bezwypadkowe. Do tego w raporcie możesz jeszcze trafić na archiwalne zapisy przebiegów, co znacznie zmniejszy szansę na bycie oszukanym. Jak już może rzuciło Wam się w oczy, główny bohater dzisiejszego odcinka jest troszeczkę stylizowany na wersję M pod postacią naklejek, aczkolwiek oryginalnie z fabryki wyjechał jako odmiana Luxury. Zajrzyjmy więc może do środka i sprawdźmy, czy jest luksusowo. No jak najbardziej. Już na pierwszy rzut oka bardzo podoba mi się to połączenie jasnej skóry z ciemnymi dodatkami i z ciemnymi wstawkami z drewna. Ale jak jesteśmy już na drzwiach, pierwsza rzecz, która może świadczyć o przebiegu, no to zużycie tego podłokietnika. Widać, że za ten uchwyt było chwytane już wielokrotnie, ale dla kontrastu wszystkie przyciski są na swoim miejscu i noszą oryginalne oznaczenia. Do tego mamy tutaj pamięć ustawień fotela, gdyż jest on regulowany elektrycznie. Jest podgrzewanie, jest dwustrefowa klimatyzacja, jest miejsce na dwa kubki, jest gniazdo dwanaście woltów, ale portu U S B w tym miejscu nie ma. Jeżeli chcecie skorzystać z tego nowoczesnego rozwiązania, musicie otworzyć schowek i tenże port znajduje się obok wejścia A U X. Jeśli chodzi o podłokietnik, jak jest wykończony, widzicie, śladów po Władysławie Łokietku praktycznie nie widać. Z dodatków mamy ogranicznik prędkości, tempomat, łopatki do zmiany przełożeń w ośmiobiegowym automacie, są różne tryby jazdy oraz w stu procentach wirtualne zegary. Co do ewentualnych uszczerbków na przyciskach, widać, że kogoś bardzo mocno interesowały albo denerwowały informacje drogowe i też często korzystał z radia. A co możemy powiedzieć o pracy schowka po dziesięciu latach? Otwiera się powolutku i do tego wydaje dziwne odgłosy. Wracając do fotela kierowcy, generalnie cały wygląda w miarę ok. Spoglądając na boczek siedziska, wszystkie nitki są na swoim miejscu, przetarcia są naprawdę niewielkie. Jeśli jednak chodzi o boczek oparcia, tutaj sytuacja wygląda już troszeczkę gorzej, ale nie jakoś strasznie źle. Przetarcie faktycznie występuje, nitki całe szczęście są na swoim miejscu. I dla porównania, dla oceny możecie jeszcze rzucić okiem na pas bezpieczeństwa. Fotel pasażera rzecz jasna jest zużyty w znacznie mniejszym stopniu i co ciekawe, tutaj również występuje pełna elektryczna regulacja oraz pamięć ustawień. Przechodząc do tylnej części przedziału pasażerskiego, jest tutaj dobrze poza jedną rysą, która znajduje się po prawej stronie. W kwestii ilości miejsca jest bardzo dobrze. Czuć, że siedzimy w dużym, komfortowym samochodzie. Nie wiem, czy wiecie, ale na rynku chińskim oferowano wersje przedłużane. Tak, u nas można kupić długą tylko siódemkę, a Chińczycy oferowali również długie piątki, ale nawet w tej standardowej wersji można tutaj komfortowo spędzić dłuższy kawałek czasu. Przechodząc już do litrów, zużycie paliwa na setkę to katalogowo pięć przecinek jeden, natomiast pojemność bagażnika to pięćset sześćdziesiąt. Jak możecie zauważyć, klapa otwiera się automatycznie, aczkolwiek zauważyłem, że ma jakiś problem, aby zamknąć się z przycisku. Jeśli jednak złożymy oparcia tylnych foteli, przestrzeń zwiększy nam się do tysiąca sześciuset siedemdziesięciu, ale nawet w tej standardowej konfiguracji miejsca jest naprawdę mnóstwo. Zaglądając pod podłogę, nie ma nic, nie ma nic i jest akumulator. Robi się już powoli ciemno, ale jeszcze uda się poświęcić troszkę czasu na przejażdżkę. Za chwilę odniosę się do wrażeń z jazdy, ale na początek taka ciekawostka, bo nie wiem, czy wiecie, ale projektantem wizualnym tego samochodu jest Polak, Jacek Fruchliś, z takim właśnie troszeczkę niemiecko brzmiącym nazwiskiem. Pan Jacek urodził się w Siemianowicach Śląskich Studiował architekturę na Politechnice Śląskiej i trafił do B M W, gdzie maczał palce przy projektowaniu wielu B M ek, wliczając w to nową serię siedem G siedemdziesiąt, która nie każdemu przypadła do gustu. F dziesięć jednak to inna para kaloszy, ten samochód podoba się wielu osobom. Jeśli właśnie chodzi już o wspomnianą siódemkę, o to co wcześniej powiedziałem, że F dziesięć dzieli platformę z F jeden, to czuć w tym samochodzie właśnie rozmiar. To jest łódź, to jest taki drogowy jacht i to nie każdemu się spodoba. Jeżeli jeździliście wcześniej, załóżmy E sześćdziesiąt, a nie mieliście nigdy okazji przejechać się F dziesięć, no to powiem wam, że warto by było pomyśleć również nad serią trzy F trzydzieści, bo ten samochód jest naprawdę wielki. W kwestii ergonomii to jest fajne, w kwestii wygody również. W kwestii dynamiki, no moc jest wystarczająca, mamy już dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale prowadzenie lewo, prawo, no już czujemy, że mamy do czynienia z naprawdę dużym i można powiedzieć ślamazarnym autem. Ślamazarnym w kwestii zmiany kierunków, bo nawet te niecałe dwieście koni w kwestii silnika jest wystarczające. Mamy tutaj jeszcze tryb sport. Po kliknięciu ekrany nam się zmieniają na czerwone. Reakcja na gaz jest bardziej raptowna, bieg jest zapięty troszeczkę niższy, także na dynamikę nie ma co narzekać, nawet przy pięćset dwudziestce. To jest auto, które podejrzewam nie zmęczy kierowcy. Przejechałem już parę kilometrów tym samochodem, wcześniej zresetowałem zużycie paliwa i teraz mi wychodzi siedem i pół litra na setkę. Także od katalogowych pięciu <laughs> troszeczkę to odstaje. Jeżeli macie takie auto, możecie podzielić się swoimi wynikami. No dobra, to co z tym przebiegiem? W tym momencie wynosi trzysta dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Na potwierdzenie znalazłem kilka papierów jeszcze z Holandii z niższymi wskazaniami. Jeśli chodzi o rynek niemiecki, to na przykład na Skaucie jest aktualnie dziewięćdziesiąt jeden pięćset dwadzieścia diesli z dwa tysiące czternastego roku. Ustawiając je względem przebiegu, mediana znajduje się na początku trzeciej strony, a więc jak widzicie są to wyniki w okolicach stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. To pokazuje, że nie każdy dziesięcioletni diesel ma pół miliona nalotu, ale właśnie taki, który ma, trafi najprędzej do Polski, bo jest po prostu tańszy. Gdy ten samochód był nowy, w wersji kombi, z tym silnikiem, z ośmiobiegowym automatem, z napędem na tył, kosztował czterdzieści siedem tysięcy euro. Z pakietem Luxury cena rosła do pięćdziesięciu jeden koła, co na dzisiaj dałoby nam sześćdziesiąt cztery. Przeliczając to na złotówki otrzymujemy dwieście siedemdziesiąt osiem koła, a prezentowany egzemplarz jest w tym momencie wystawiony za pięć dyszek, co stanowi osiemnaście procent wartości początkowej.
Dajcie znać, czy obniżka, która wynosi aż osiemdziesiąt dwa procent, jest w przypadku dziesięcioletniego diesla wystarczająca, biorąc pod uwagę jego przebieg. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!